Kotek.
Pionizator KOTEK jest używany do pionizacji dzieci w pozycji przedniej. Stosowany jest u małych pacjentów, którzy źle znoszą pionizację przy stabilizacji tylnej. Pionizator musi być dopasowany do wzrostu i ciężaru ciała pacjenta. Nie należy wymuszać pozycji dziecka, gdyż może to powodować dyskomfort i doprowadzić do powstania złej postawy małego pacjenta.
Do regulacji wysokości poduszki piersiowej służą nakrętki. Należy je poluzować, ustawić żądaną wysokość według potrzeb dziecka i dokręcić nakrętki. Aby zmienić wysokość poduszki biodrowej, należy przesunąć poduszkę do żądanej pozycji, odkręcając odpowiednio nakrętki. Pas piersiowy oraz pas biodrowy jest umocowany za pomocą rzepów, dzięki czemu regulacja nie sprawia żadnych problemów. Regulacji długości pasa bezpieczeństwa dokonuje się przesuwając taśmę w sprzączce. Pozycję stopek na płycie podnóżka reguluje się przy pomocy pokręteł. Stopki można przesuwać do przodu, do tyłu oraz regulować kąt ich ustawienia. Za pomocą odpowiednich pokręteł zmieniamy kąt nachylenia pionizatora. Pionizację zaczynamy z możliwie najmniejszego kąta. W miarę adaptowania się dziecka do pionizacji zwiększamy kąt aż do kąta 90 stopni. Gdy dziecko nie trzyma głowy, stolik należy postawić w linii ciała, wyciągnąć zaślepki tapicerowaną i drewnianą z otworu stolika, umieścić w tym otworze twarz dziecka i, jeżeli potrzeba, od tyłu ustabilizować głowę pasem stabilizującym. Zestaw wyposażenia ponadstandardowego zawiera stolik do terapii manualnej, który umożliwia pacjentowi w pozycji wyprostowanej na rehabilitację kończyn górnych, poprawę ich funkcji chwytnych, poprawę koordynacji wzrokowo-ruchowej. Pas podtrzymujący głowę.